Jeżeli kiedyś używano czołgów do przejęcia państwa, tak dzisiaj używa się głosowania w Europarlamencie, w którym wy wzięliście udział. Bo to jest skandal, proszę pani, to jest zdrada narodowa interesów Polski. Co by pani tu nie powiedziała, jesteście zdrajcami narodowych interesów polskich. Koniec, kropka.
Proszę się pilnować z takimi mocnymi słowami, bo po pierwsze, nie wiem jakie wy e, i wy...
Nie, to wy się pilnujcie. Wy się pilnujcie. Wy razem. Wy S L D. Wy y, komuniści.
Słucham? Proszę naprawdę pilnować swoich słów, bo po pierwsze, nie, nie zatkało,
Zatkało. Prawda zatkało. No.
Tak, pan minister już do głosu.
tylko daję panu moment na refleksję jednak.
Dziękuję pani bardzo. Pani się wody napije, a potem niech pani zobaczy, co wy robicie wobec Polski.
Po pierwsze, znaczy, Jezu, to trzeba tyle rzeczy uporządkować.
O, ale Jezus za dużo to było nadużycie.
E, po
Zdzieranie norek ze skóry to jest okrutny proceder, z którym już dawno powinniśmy byli skończyć. To samo dotyczy zresztą dorabiania się na niehumanitarnym uboju. Wbrew temu, co się marzy panu Bosakowi, Polacy nie są barbarzyńcami i bardzo się cieszę, że rozpoczęliśmy pracę nad tą ustawą. Ukłony dla tych, którzy do tego doprowadzili. Ja nie mam najmniejszych wątpliwości, jak w tej sprawie głosować. Oczywiście protestuję teraz paru milionerów, którzy na okrucieństwie dla zwierząt się dorobili. I protestują ich polityczne pacynki tam z brunatnych ław. Ale wbrew temu, co można od nich usłyszeć, wygaszenie hodowli na futro nie będzie miało istotnego znaczenia gospodarczego, bo to jest branża schyłkowa. Natomiast trzeba zrobić jedną rzecz. Tam nie pracuje wiele osób, ale trzeba zadbać o tych pracowników, którzy byli tam dotąd zatrudnieni. Zadbać o to, żeby znaleźli inną pracę, taką, która nie jest oparta na maltretowaniu i okrucieństwie wobec zwierząt. I to jest moje pytanie i sugestia do autorów tego projektu. Czy rozważacie państwo taki program wsparcia dla pracowników z tej branży, tak żeby po prostu pomóc im się przekwalifikować? Myślę, że to jest ważne i myślę, że ważne, żeby też przeciąć tę sprawę i odprawić te pożałowania godne argumenty z brunatnych ław.
Dziękuję, panie pośle. Panie pośle, czas minął.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Lista posłów zapisanych do głosu została wyczerpana. Wniosek formalny. Bardzo proszę.
Jeśli, jeśli już stosujemy takie tutaj skarżypyctwo, to my też chcielibyśmy w takim razie ukarania posła Zandberga za te obelgi, za, za ten język nienawiści i za te brunatne wyzwiska od czerwonego komunisty.
Dziękuję serdecznie, panie pośle.
Przyblokują kolejne inwestycje.
Zapraszam pana posła Janusza Korwin-Mikke.
Wydaje się, że w tym momencie, tylko kończę, już kończę, panie marszałku.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Pan poseł Janusz Korwin-Mikke. Dziękuję bardzo.
Panie pośle, panie pośle, nie mówię do pana posła Janusza Korwina-Mikke. Niech pan się obudzi, zapraszam pana głos. Super. Przepraszam, że panu przerwałem sen, ale po prostu czasami się tak zdarza, że marszałek musi przerwać sen posła. No, no ja rozumiem. Proszę bardzo, ale cieszymy się, że jest pan z nami. Proszę bardzo.
Bardzo miło, panie marszałku.
W sensie snu oczywiście, bo tylko o tym mówię.
Wysoka Izbo. Ja chciałem się tylko zapytać rządzącej lewicy.
Czeka pani Ewa Zajączkowska-Hernik. Witamy raz jeszcze.
Witam.
Konfederacja to jest partia, która deklaruje przywiązanie do ideału wolności. Jakie konsekwencje w związku z tym państwo wyciągają w tej konkretnej kwestii?
Panie redaktorze, nie można nazwać przywiązaniem do wolności <clears throat> wolnego prawa do zabicia, do zabicia drugiego człowieka. Przypomnijmy sobie i miejmy tego świadomość, że aborcja to jest zabicie drugiego człowieka, to jest zabicie e, poczętego dziecka. Niezależnie od tego, jak do tego podchodzimy, takie są fakty. To, co powiedziały moje poprzedniczki, no, pod, no, pod, podpinam to pod pewne instrumentalne traktowanie samych kobiet. Po pierwsze, pani z Koalicji Obywatelskiej powiedziała, że kobiety wyjdą na ulicę, jeżeli nie będzie dostępu do legalnej aborcji do dwunastego tygodnia życia, więc widać, jak instrumentalnie Koalicja Obywatelska chce wykorzystywać kobiety, wmawiać im, że aborcja jest ich celem w życiu i ich podstawowym prawem, co jest kompletną nieprawdą.
Ale przepraszam, wpadnę w słowo, ale dlaczego? Nie, nie, to ja, ja chyba nie zrozumiałem w tej chwili. Dlaczego instrumentalnie? E, e, kobiety, które wcześniej, wcześniej, już, wcześniej już demonstrowały, właśnie podnosiły takie hasło.
No właśnie chcę panu to wytłumaczyć. Przede wszystkim, panie redaktorze, kobiety demonstrowały w dwa tysiące dwudziestym roku, ponieważ zostały wprowadzone w błąd z tego względu, że Koalicja Obywatelska czy Lewica wmówiły tym paniom, że będą na przykład musiały rodzić dzieci z gwałtu, z kazirodztwa, czy jeżeli ich życie będzie zagrożone. To jest kompletną nieprawdą, bo wyrok Trybunału Konstytucyjnego z dwa tysiące dwudziestego roku mówi wprost, że eliminuje przesłankę eugeniczną do aborcji, co jest całkowicie zgodne z konstytucją, bo w konstytucji mamy zawarty zapis o ochronie, o ochronie życia, dlatego chociażby na przykład kara śmierci w Polsce jest niedozwolona, ponieważ należy ży- chronić, chronić życie od jego początku do jego końca.
I ponieważ Polska jest w Unii Europejskiej.
Też, ale taką mamy konstytucję, że konstytucja nakazuje chronić życie, więc wszelkie zmiany w konstytucji dotyczące aborcji są niezgodne z konstytucją, więc jeżeli zadamy pytanie do Trybunału Konstytucyjnego, czy aborcja eugeniczna jest zgodna z konstytucją, czy nie, to logiczne, że Trybunał orzeknie, że, że nie jest. Aborcja z gwałtu, z kazirodztwa, czy w przypadku zagrożenia życia bądź zdrowia kobiety dalej jest dozwolona, więc kobiety, które manifestowały w dwa tysiące dwudziestym roku, po prostu instrumentalnie zostały wprowadzone w błąd właśnie przez polityków Koalicji Obywatelskiej i Lewicy.
Pani poseł, ale ja mam, ja, ja, bo, bo ja nie chciałbym, żebyśmy zrobili kopię numer tam pięć tysięcy którąś tej dyskusji, kto, jakie są argumenty za, jakie przeciw. Ja chciałem zapytać, jak państwo w, się pozycjonują w kwestii tych konkretnych projektów, czy państwo ewentualnie mają własne. Chodzi mi o obecną sytuację w parlamencie. Powstanie zapewne ten, ten zespół, który ma próbować wypracować jeden projekt. Czy państwo będą w nim, czy, czy generalnie nie?
Panie redaktorze, Konfederacja od początku do samego końca jest i będzie za ochroną życia poczętego i zagłosujemy przeciwko e, takim projektom. Jesteśmy partią konserwatywną, podobnie zresztą jak pod tym kątem Prawo i Sprawiedliwość, bo mamy tutaj do czynienia z dyskusją na temat światopoglądu i podobnie chociażby jak Polskie Stronnictwo Ludowe, które również uchodzi za partię konserwatywną, więc domniemam, że nie będzie większości parlamentarnej dla takich projektów. Co do, jeszcze jedno zdanie chciałam powiedzieć co do instrumentalnego traktowania kobiet czy kobiet w ciąży. Tutaj pewna, pewne odniesienie do pani Nowickiej z Lewicy, bo pani Nowicka powiedziała coś takiego, że no skoro dziecko i tak ma umrzeć, parafrazując, że skoro dziecko i tak umrze, ponieważ ma wady letalne, no to w jej mniemaniu można takie dziecko zabić w ciąży tylko dlatego, żeby, tylko dlatego, żeby nie umarło po porodzie.
Troszkę inaczej zapamiętałem ten cytat, że... Ale sa, y, y, proszę...
Taka jest logika tej wypowiedzi.
No tak.
Nie, to pro, proszę, proszę, bo ja, mi się wydaje, że, że zapamiętałem inaczej, ale pani wie, wie najlepiej, co pani chciała powiedzieć.
Tak, to znaczy ja przede wszystkim chciałam powiedzieć, że oczywiście no, mamy tutaj, że tak powiem, w rozkwicie to, co wolnościowa pozornie partia ma do zaproponowania kobietom. A co ma do zaproponowania? Represyjne prawo, które w żaden sposób nie ma chronić kobiet, tylko kobiety mają być podporządkowane, uwaga, ideologii, bo to, co pani mówi tutaj o faktach, o tym, prawda, że tu jest o zabijaniu dzieci, prawda, i tak dalej, to proszę sobie wyobrazić, to przecież w całej Europie to w ogóle to tych morderstw dzieci, prawda, tam gdzie są liberalne ustawodawstwa, to by było w ogóle jedno, jedno wielkie, powiedziałabym, e, jedna wielka mordownia, że tak powiem.
Ja mam pytanie do pani Nowickiej.
Więc to jest absolutnie, więc dlatego, ale tylko, dobrze, ale ja jednak też jeszcze chcę powiedzieć, e, także e, przede wszystkim, e, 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 proszę państwa, mówię tutaj do narodowców, prawda, których pani reprezentuje.
Pani poseł Zajączkowska-Hernik ma pytanie do pani. Tak?
Jeżeli, e, jeżeli jesteście tak przeciwni aborcji, to jej sobie po prostu nie róbcie, a dajcie żyć innym, dajcie żyć kobietom, dajcie im o, o sobie decydować i nie opowiadać tutaj jakichś bajek ideologicznych, które mają się nijak do rzeczywistości.
To wracamy do Konfederacji. Jeśli pani pozwoli, bo trochę nas goni już czas, ja zadam pytanie, bo, bo, bo chodzi mi o tę logikę. To znaczy, prawo ma dotyczyć wszystkich obywateli. Obywatele mają różne opinie w różnych kwestiach. Czy nie uważa pani, że w sumie najbardziej logiczne byłoby pozwolić stworzyć najbardziej liberalne prawo i każdy będzie w tych ramach korzystał z tego prawa tak jak chce. Na przykład wyborcy Konfederacji, którzy mają poglądy takie jak pani, nie będą wykonywali zabiegów aborcji, mam na myśli oczywiście wyborczynie, ponieważ, ponieważ mają takie właśnie poglądy. Ktoś inny, kto ma inne poglądy, będzie mógł skorzystać z tego, z tego prawa. Pytanie, czy prawo powinniśmy konstruować pod kątem naszej partii, czy wszystkich obywateli, którzy mają różne poglądy?
Panie redaktorze, dwie kwestie. Po pierwsze, kto w takim razie będzie chronił e, poczęte dzieci, które nie są niczemu winne, a które być może będą abortowane ze względu na widzimisię i sposób traktowania aborcji przez Lewicę czy Koalicję Obywatelską jako formułę antykoncepcji? Kto będzie chronił życie poczęte? Ja mam pytanie do pani Nowickiej, bo powiedziała pani, że kierujemy się wolnością. A co z wolnością kobiet, które zostały poczęte? Przecież one mają prawo do narodzin, mają prawo do urodzenia się.
Tak, to ja chętnie, chętnie się odniosę
I kolejne
I mają prawo do
w takim razie.
pytanie, i kolejne
Tak.
decydowania o swoim życiu.
pytanie, i kolejne pytanie do pani Nowickiej.
Tak, tak.
Ile fundacja, ile pani organizacja Federa przyjęła pieniędzy od organizacji Planned
Tak. I, I ja będę chciała, ja bardzo chętnie tutaj odpowiem na to pytanie,
Ale ja, ja, ja przepraszam, ja przepraszam, ja
Parenthood, która zajmuje się lobby
jeśli...
przepraszam obie
proaborcyjnym?
Tak.
panie, ale wchodzimy w taką kolejnę, bo te argumenty, pytanie dotyczące fundacji już się...
Tak. Pamiętajmy o konstytucji. Jako jedno powiem. Kobieta ma prawo do życia, do zdrowia i, i do autonomii, zgodnie z
Również ta poczęta kobieta ma
Do pani poseł
konstytucją.
prawo do życia.
wracam.
I, on, i, i te prawa muszą konstytucyjne, muszą Pol, Polki móc y, y, egzekwować.
To, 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 to mam, ma, to na koniec dwa pytania do y, przedstawicielek, dwóch przedstawicielek koalicji, oczywiście pani też jest przedstawicielką, ale do pani Doroty Łobody. Czy wy jesteście w stanie ostatecznie ewentualnie poprzeć referendum?
Ja osobiście nie jestem w stanie poprzeć referendum, ponieważ uważam, że to nie jest temat do referendum i tak naprawdę jest to pokrętna droga do tego, żeby nie legalizować aborcji. To referendum nie jest nam do niczego potrzebne. To nie jest tak, że w momencie, kiedy obywatelki i obywatele wypowiedzą się w referendum, to prezydent nagle taką decyzję podpisze.
Po prostu ludzie pokazaliby, że aborcja nie jest czymś potrzebnym.
Dalej to przechodzi przez Sejm, dalej będzie ustawa, którą trzeba będzie uchwalić. Także moim zdaniem to jest oszukaństwo i to jest wydłużanie drogi do legalnej aborcji.
Na koniec.
Że nie będzie pozytywnej odpowiedzi na apel marszałka Bosaka i nie widzicie państwo szansy, czy też powodu, żeby siąść razem i powiedzieć, czy ustalić.
Ja widzę. Ja mogę usiąść.
Widzi pan?
To znaczy będziemy zmieniać konstytucję z Konfederacją.
Pani przewodnicząca.
Przyjdzie poseł Braun, zgłosi poprawkę, żeby Żydzi nie mogli pełnić żadnych funkcji publicznych w, w Polsce.
No, czyli już lewica wylatuje.
I będzie naprawdę, to będzie właśnie, właśnie wasze, wasze cudowne propozycje e, e, wtedy będą mogły ujrzeć światło dzienne.
Na szczęście minister Gawkowski trochę bardziej konstruktywny punkt widzenia zaprezentował niż pani.
No nie wyobrażam sobie tego, bo y, jest spór. Istotą polityki jest spór i ten spór zawsze był i zawsze będzie. Różnimy się w opiniach i tak samo istnieje ten spór w świecie prawniczym.
Jasne. Pani przewodnicząca, właśnie spór jest bardzo y, ważną rzeczą w demokracji.
To a propos wypowiedzi pana Piotrowskiego, pana profesora.
Gdyby nie było sporu, nie byłoby demokracji. Pytanie jest następującą, następujące. Co robić wtedy, kiedy no mamy dualizm prawniczy?
Zawsze, zawsze toczył się, w, w, jeżeli chodzi o jurysprudencję, zawsze był spór, bo po prostu na tym polega też nasz zawód, nasz prawniczy zawód, że mamy różne punkty widzenia, prezentujemy
Jedno orzeczenie kontra drugie orzeczenie.
Czyli możemy się przyzwyczajać.
je, bronimy swoich, bronimy swoich racji e, i nie ma w tym nic dziwnego, że są
A czy obywatele mogą się czuć bezpiecznie?
Nie.
różne punkty widzenia na pewne sprawy i że o to się kłócimy i spieramy.
Ja mam pytanie do pani przewodniczącej.
Natomiast jedno jest ważne, jeżeli mamy wyrok niezawisłego sądu, to ten wyrok należy szanować.
Hmm.
Koniec, kropka.
Pytanie który?
Marszałek Bosak, pytanie?
Jedno mam pytanie do pani przewodniczącej. Jak dla pani spór jest taki normalny, to dlaczego wasz y, polityk y, Krzysztof Śmiszek chce proponować y, nowe przepisy, które mają cenzurować konkretne opinie? Nie chcemy takich przepisów i y, powinniście się powstrzymać, zaakceptować to, że jest spór.
Pan wie w ogóle, o czym pan mówi, o jakich przepisach?
Tak, mam na myśli te przepisy, gdzie pod nazwą mowy nienawiści chcecie zakazać krytyki waszego programu ideologicznego.
Ta, ten zakaz mowy nienawiści już jest.
Proszę się przyzwyczaić, że jest spór, tak jak pani mówi.
Chodzi o poszerzenie chronionych kategorii przed właśnie tą mową nienawiści.
No, czyli cenzurę chcecie wprowadzać.
W tej chwili na...
Dokładnie tak samo jak mnie chcecie, jak mnie chcieliście odwołać za brak cenzury prewencyjnej wystąpień posłów.
Znaczy, a czy uważa pan, że mamy w tej chwili cenzurę, bo w tym przepisie jest zakaz obrażania kogoś ze względu na jego pochodzenie etniczne, um, czy, czy wyznawaną religię lub brak wyznawanej religii.
I wy będziecie określać, co to jest obrażanie, tak? Pani będzie to określać.
Ale to będzie okres, to będzie o tym decydował sąd, bo ten przepis już jest.
Mhm.
On funkcjonuje.
No to skoro jest, to wystarczy. Nie trzeba więcej.
Nie, bo tam jeszcze brakuje jednej kategorii, między innymi y, tożsamości psychoseksualnej.
Jakiej?
Nie ma w polskim prawie pojęcia mowy nienawiści.
No właśnie. No właśnie.
To jest kalka językowa z angielskiego hate speech.
Ale jest w polskim prawie przepis, który zabrania obrażania ludzi ze
Gdzie wy chcecie, żeby ludzie szli za poglądy do więzienia.
Ja tylko mam nadzieję, że pan marszałek z P S L u słucha tego bardzo dokładnie,
względu na przykład na narodowość czy pochodzenie etniczne.
Nie ma zakazu obrażania.
nie będzie tego popierał, panie marszałku.
Ale proszę sobie...
Nie ma.
Śmieje się pan marszałek Bosak. Z czego pan się śmieje? Czy się pan uśmiecha?
Śmieję się z oczka puszczonego do uczniów szkół średnich, bo już blisko do wieku, w którym się głosuje.
A, czyli myśli pan, że to jest takie myślenie w kategoriach wyborczych? Dzisiaj e, odpuszczą im prace domowe, a potem zagłosują na Platformę?
No myślę, że jakby to miało służyć e, dobremu wychowaniu i dobrej edukacji, a, zasz, a zaszkodzić sondażom, to byśmy nie mieli tego nagrania.
Ale uważa pan, że to jest błąd, likwidacja prac domowych dla tych najmłodszych uczniów?
Uważam, że takie rzeczy powinny zależeć od nauczycieli, od rodziców, a nie od ministra. Minister nie, nie powinien wydawać tego typu zakazów na cały system edukacji.
Czyli nauczyciele powinni mieć wolną rękę?
No, jeżeli nauczyciel nie ma swobody w pracy z uczniami i doboru instrumentów, w jaki sposób z tymi uczniami pracuje, no to jest po prostu biurokratą zatrudnionym przez ministerstwo, a nie nauczycielem. Musi się kierować dobra dziecka, a w tym wypadku musi się kierować regulacjami. Polski system edukacji w ogóle jest przeregulowany. I tutaj PiS i Platforma są bardzo zgodne, bo przypomnijmy, że kiedy obecny w studiu minister Czarnek był e, właśnie ministrem, <clears throat> no to mieliśmy zamach na niezależne polskie szkoły poprzez próby e, ograniczenia ich rozwoju, bo jak to się wyraziła poprzednia minister Edukacji zauważyli, że dzieci z systemu nam wyciekają do szkół niezależnych.
Zamachnął się pan na edukację, nic z tego nie wyszło. Na niezależność szkoły.
Nie bardzo, nie bardzo rozumiem, o czym pan marszałek mówi, ale <clears throat> być może pan marszałek świętował za długo ten sukces, który pan ma dzięki Platformie Obywatelskiej. Jaki zamach?
To wy wyjęliście karty, za co dziękuję, panie marszałku.
Czego, czego, czego dotyczył zamach? Nie uczestniczyliśmy w tej farsie, panie marszałku, po prostu.
Panie ministrze. Lex Czarnek jeden zero, Lex Czarnek dwa zero.
Ale niech pan powie, no Lex Czarnek nie był zamachem, tylko był, była, był ustawą, która dawała transparentność zajęć pozalekcyjnych w szkołach. Pan o tym doskonale wie. A jeśli chodzi o...
Pierwsza wersja zajechałaby szkoły niezależne.
Nie zajechałaby szkoły, dlatego że na końcu dopiero był kurator oświaty, który i tak ma nadzór nad, nad tym, co się dzieje w szkole. Podstawowa rzecz tego, co pan nazywa Lex Czarnek, polegała na tym, że rodzice mieli do, dostęp do materiałów, z których uczone byłyby ich dzieci na zajęciach pozalekcyjnych.
Panie ministrze, to już jest przeszłość.
Jeśli pan tego nie chce, no to, to pan się zamacha na szkołę.
Historia. Co z pracami domowymi?
<clears throat> Ja jestem zdania podobnego tutaj, jak pan marszałek Krzysztof Bosak. Znaczy chciałbym najpierw zobaczyć, jak to będzie, bo na razie widzę jakąś mgłę. No, zajęcia prace domowe dla chętnych, to znaczy co? Znaczy ktoś, kto będzie chętny, to przeczyta lekturę, a jak nie będzie chętny, to nie przeczyta lektury. Ktoś, kto będzie chętny, to się przygotuje do klasówki, jak nie będzie chętny, to się nie przygotuje do klasówki. No chciałbym szczegóły widzieć, bo sam fakt, że trzeba rozsądku w zadawaniu prac domowych i być może na święta nie, a klasówka w poniedziałek nie powinna się odbywać, to ja się zgadzam.
Znaczy ja myślę, że źle, że poszedł taki sygnał na zasadzie, że czegoś nie będzie trzeba, bez żadnych szczegółów, bo w tej chwili widać, że właściwie generalna zasada, którą głosił Donald Tusk, pełna jest różnego rodzaju wyjątków, których już w jego filmiku nie było, poza wierszykiem i tam, prawda, uśmieszkiem. Natomiast no, prawda jest taka, że nauka jest zawsze w jakimś stopniu procesem indywidualnym. I pytał pan redaktor o rozwarstwienie. To rozwarstwienie już jest, ono wynika z różnych powodów i ono się, obawiam, może pogłębiać, jeżeli będzie szedł taki sygnał do rodziców, że szkoła załatwi w godzinach szkoły naukę waszych dzieci, a wy się po prostu tym w domu już nie musicie zajmować. Jest wprost przeciwnie, to znaczy niezależnie czy prace są zadawane, czy nie są zadawane, rodzice, którzy interesują się nauką swojego dziecka, rozmawiają z nim o tym, próbują mu jakoś pomóc, interesują się tym, zawsze wciągną to dziecko.
Nie mówiąc już o korepetycjach.
Tak, ale chodzi przede wszystkim o indywidualne zainteresowanie rodziców. Zawsze wciągną to dziecko na znacznie wyższy poziom rozwoju edukacyjnego niż rodzice, którzy poślą do najlepszej nawet płatnej szkoły i uważają, że mają temat z głowy. Nigdy nie jest z głowy i to zainteresowanie rodzica jest kluczowe. A czy to zainteresowanie będzie stymulowane mądrym zadaniem w domu, gdzie rodzic musi mądrym, a nie na sztukę nadmiernym, prawda, nadmierną li, listą mechanicznie wykonywanych jakichś zadań. Ale jeżeli jest coś, co wymaga troszeczkę kreatywności, no to, to może stymulować. Także nad tym się powinniśmy skupić. Czy jest ta interakcja i skąd ona ma wynikać między rodzicami a dzieckiem?
Jeszcze jedno zdanie w tej...
No, mamy automatyczny system y, indeksowania na przykład zusów płaconych przez ludzi prowadzących działalność gospodarczą, a ani rząd Lewicy, który rządził wiele lat temu, ani rząd Platformy, który rządził osiem lat, ani osiem lat rządzący PiS, nie zrobił czegoś, co powinno dawno być, czyli automatycznej indeksacji o wskaźnik inflacji ludzi, wynagrodzeń ludzi pracujących w sektorze publicznym. I stąd mamy za każdym razem taką Dyskusję, tak, że już podnieśli pensję minimalną, ale okazuje się, że o proszę, tutaj jeszcze pracownik naukowy będzie zarabiał poniżej pensji minimalnej.
No nie tak nigdy nie było, panie marszałku.
Trzeba coś z tym zrobić.
Zawsze podnosiliśmy te wynagrodzenia.
I teraz to, co, to, co robi rząd Platformy, to jest realizacja poniekąd testamentu rządu PiS. To znaczy rząd PiSu prowadził taką politykę.
Testamentu ministra Czarnka?
Nie, chodzi o szerszą ich filozofię. Oni prowadzili, podnosili płacę minimalną po, po, wyżej niż ekonomiści wskazywali, wyżej niż inne rządy, ale to prowadziło do spłaszczenia niezależnie, spłaszczenia wynagrodzeń niezależnie od kompetencji. I w tej chwili ten system podwyżek zrobi to samo. I my w Konfederacji uważamy, że to nie powinno od ministra zależeć, tylko to powinno od dyrektora szkoły zależeć. Rolą ministra jest dostarczyć dyrektorom szkół pieniądze na fundusz wynagrodzeń, tak żeby oni byli w stanie zrekrutować nauczycieli.
Czyli dyrektor może robić, co będzie chciał, jeżeli uzna, że jeden nauczyciel jest świetny.
Nie, zupełnie co będzie chciał, bo musi spełnić różne wymogi.
Czyli co, pana zdaniem może być idealna szkoła to taka szkoła, gdzie jeden nauczyciel zarabia trzy razy więcej już od drugiego?
Natomiast, no panie redaktorze, idealna szkoła nie istnieje, natomiast potrzebujemy nauczycieli z różnymi kwalifikacjami. W szkołach technicznych potrzebni są na przykład nauczyciele z kwalifikacjami inżynierskimi, którzy nadążają za przemysłem. Jak im nie damy mniej więcej tyle pieniędzy, co na analogicznym stanowisku w przemyśle, to nigdy ich nie zrekrutujemy i to jest problem i administracji, gdzie trzeba ludzi z inżynierskim wykształceniem, i, na, i, i szkół. W Warszawie, skoro mamy trzy tysiące wakatów, to znaczy, że dyrektorzy nie mają pieniędzy na wynagrodzenia. Trzeba dać im więcej i te wakaty raz, dwa zostaną zapełnione.
Nie, to nie jest powód.
Ta filozofia, że minister ma każdą śrubkę w każdej gminie przykręcić, konstruując ten algorytm, tam jest taki, tam jest tak dobry algorytm wymyślony, że trzech urzędników na krzyż w całym ministerstwie rozumie, jak on działa.
Trzy tysiące wakatów. Powód jest taki, że w Warszawie dobrze się płaci. No.
Dobrze.
I to jest droga donikąd. To jest centralne planowanie, a my potrzebujemy tego, żeby uruchomić dyrekty- kreatywność tych, którzy te szkoły prowadzą i żeby oni się zastanawiali, komu ile dać pieniędzy, żeby go przyciągnąć do nauczania młodzieży.
Dobrze.
Znaczy, no, może nie miał nic do powiedzenia, no, a może coś chciał ukryć. Ja tej sprawy nie znam, więc się nie będę wypowiadał. Natomiast liczę na to, że komisja śledcza po prostu ustali nam, kto jest odpowiedzialny za próbę złamania procedur wyborczych, kto jest odpowiedzialny za przesunięcie wyborów bez podstawy prawnej, kto jest odpowiedzialny za stracenie dziesiątek milionów złotych oraz za zmuszanie działających zgodnie z prawem i zdrowym rozsądkiem władz Poczty Polskiej do działania wbrew interesowi firmy i kompletnie bez sensu.